Siemano wszystkim. Oczekiwanie na załadunek. Będziemy ładowali rolety. Czekamy za telefonikiem od portiera. Oj, zaraz ruszamy. Brzydka pogoda dzisiaj, pada bardzo. Pokażę Wam mojego manika po delikatnej kolizji. Uderzyła w sarna w niego. Cały bok, całe drzwi były robione. O, szyba cała przednia wymieniana. O, i tak sobie czekamy na załaduneczek. Jutro rano wyruszamy w trasę. Mamy 5 punktów jutro. Bramy i roletki. A, pogoda brzydka. Nic się nie chce. Czekamy, czekamy. Tu Skaniula wjeżdża. I takie tam. Pokażę Wam autko. Ojejku. Ojejku. Skaniulka. Jeszcze boku nie ma. Skaniulka, manik. Jeszcze boku nie ma. Ładny manik. 12 250. Tak sobie czekamy. I ruszamy.
Good morning, sun.